Z góry chciałem przeprosić za mm, znaczek w prawym dolnym rogu z Windowsem, ale no nie kupiłem sobie jeszcze taki, no. Siema, dzisiaj pokażę wam trzy z- fajne mapki do trenowania aima. E, wśród nich będzie jedna, z- na której będziecie mogli pograć po prostu ze swoim duo lub po prostu kolegą. Więc nie ma co przedłużać i lecimy. Dobra, tak więc jesteśmy już na kolejnej mapie. Mm, tutaj możemy wziąć sobie jakieś bronie, ja wezmę te z tego sezonu, niech będzie to i to. I tutaj jest kilka mapek takich fajnych, na przykład tutaj jest Free Fire. No wejdziemy na to, o to mi głównie chodzi. Jeżeli chcemy sobie z pompy potrenować, no to ja się tutaj niestety nie popiszę i mi się to nawet przyda. Więc no wiadomo, o co tutaj chodzi, tak? Tutaj skaczemy, te unikamy tego, no i w sumie tyle na tej mapie. Tutaj mamy jeszcze fajne, tutaj ten, mm, tutaj jest taka jedna, f- o, to jest to właśnie, no. No tutaj też się nie popiszę zbytnio, ale to jest dla was, nie dla mnie. No i tutaj mamy jeszcze ten, yy, gdzie to jest? Mm, O, tutaj. Tutaj mamy jeszcze bliżej, tutaj możemy sobie strzelać. Tam jeszcze jest dużo mapek, ale to musicie sobie sami wejść i potestować wszystko. Dobra, tak więc jesteśmy już na kolejnej mapie. Tutaj macie kodzik na górze. Ym, tutaj piszę. Wchodzimy na aim.
Welcome to the AIM section.
Tutaj tam też mamy bronię. Tutaj też, żeby sobie wybrać. I tutaj mamy różne pola, tak? Ym, tutaj jest do... Mm, tutaj jest do pompy, tutaj do też pompy. No i tutaj sobie musicie ten zobaczyć sobie, co do czego jest i potrenować, bo ta mapka jest fajna, grałem w nią dużo. Tyle w sumie. No, no tak więc tutaj macie ten mm, nawet do snajperek, możecie sobie poćwiczyć tutaj, taki ten, ten bot wam lata tutaj, pokażę wam, o. No. Dobra, tak więc jesteśmy na ostatniej w sumie mapie. No, myślę, że kojarzycie na pewno tą mapę, tylko po prostu nie mogliście kodu do niej znaleźć, bo ona jest dosyć popularna. Tylko, no, ja zawsze nie mogłem do niej kodu znaleźć. No ja wam tutaj za dużo nie pokażę, dlatego że no ja jestem sam. Tak, nie mam przyjaciół. I no ale raczej się roz ten, rozeznacie w tym wszystkim, bo to jest opisane wszystko i w ogóle. Co to by było wszystko na tyle. Mm, to w sumie mój taki pierwszy odcinek, który nagrywałem z głosem i w ogóle tam były jakieś inne kiedyś, ale to była lipa. Więc no jeżeli się podobało, to zostawcie lajka, suba i w ogóle. Siema.